Jak reformować system penitencjarny, aby zwiększyć bezpieczeństwo w zakładach karnych? Jak wygląda dziś codzienność funkcjonariuszy służby więziennej na Litwie? I na ile skuteczny jest litewski system w procesie resocjalizacji osadzonych? O tym rozmawiać będę z Dariusem Čekavičiusem, zastępcą dyrektora Litewskiej Federacji Funkcjonariuszy Organów Ścigania, przewodniczącym Związku Zawodowego Więziennictwa.
Dzień dobry, laba diena Jums.
Dzień dobry.
Zacznę od cytatu.
Pradėsiu nuo jūsų citatos.
Jeśli Ministerstwo Sprawiedliwości nie zmieni swojego podejścia do pracowników naszego systemu, ich zaopatrzenia, podwyżek płac i terminowego zapewnienia gwarancji socjalnych, pozostanie tylko jedna perspektywa
Jeigu Teisingumo ministerija nekeis požiūrį į mūsų sistemos darbuotojus, jų aprūpinimą, darbo užmokesčio kėlimą bei socialinių garantijų savalaikį užtikrinimą, matau tik vieną perspektyvą – masiniai protestai.
– masowe protesty.
Betgi pareigūnai negali protestuoti, tai jums draudžia įstatymai.
Ale urzędnicy nie mogą protestować, prawo im tego zabrania.
Taip, mes esam apriboti teisės aktų normomis, mes negalime streikuoti, bet yra kitų viešų priemonių, kurias mes galim visą laiką spaudoj mūsų sistema nušviečiama kaip kažkokia korumpuota, kaip kažkokia tai rezonansinių įvykių.
Tak, jesteśmy ograniczeni przepisami. Nie możemy strajkować, ale istnieją inne środki publiczne, które możemy wykorzystywać, jeśli sytuacja w naszym systemie się nie zmieni. Cały czas w prasie i mediach nasz system jest przedstawiany jako skorumpowany. Nasi pracownicy nie są przedstawiani w najlepszym świetle. Wielka szkoda, bo pracuje tu wielu naprawdę dobrych ludzi, prawdziwych profesjonalistów w swojej dziedzinie.
Tai iš tikrųjų gaila, nes pas mus dirba tikrai daug gerų žmonių, tikrų savo srities profesionalų.
Ar profsąjungos dalyvavo teisėsaugos ir kalėjimo įstaigų reformos darbuose?
Czy związki zawodowe były zaangażowane w pracę nad nową reformą systemu penitencjarnego?
Matot, mūsų dalyvavimas buvo toks banguotas, nes pačioj pradžioj mes buvom įtraukti į Teisingumo ministerijos sukurtą darbo grupę, kurioje pradžioj buvo pasakyta, kai paklausėme, ką mes galime siūlyti ir keisti, pradžioj buvo pasakyta, kad mes galim keisti tik pavadinimus struktūrinių padalinių.
Owszem, ale udział ten nie miał charakteru trwałego. Na początku byliśmy zaangażowani w grupę roboczą utworzoną przez Ministerstwo Sprawiedliwości. Tam jednak, kiedy zapytaliśmy, co możemy zaproponować i zmienić, powiedziano nam, że zmienić możemy nazwy jednostek strukturalnych.
Tai mes nusprendėme pasitraukti iš tos darbo grupės.
Postanowiliśmy więc z tej grupy roboczej wycofać się. Później znaleźliśmy kilka wspólnych obszarów do współpracy z Ministerstwem Sprawiedliwości.
Vėliau radom tam tikrų sąlyčio taškų su Teisingumo ministerija, gavo neigiamą prasmę, kadangi buvo neatsižvelgta į mūsų kažkokius pasiūlymus ir struktūra buvo pakeista.
Wróciliśmy do stołu negocjacyjnego, negocjowaliśmy, rozmawialiśmy. Do momentu, aż ten dialog społeczny ponownie nabrał negatywnego znaczenia. Po raz kolejny nasze propozycje nie zostały wzięte pod uwagę, zmieniono tylko strukturę.
Ta, ką buvom suderėję, buvo pakeistos struktūros nuostatos.
Bet dar prieš reformą Teisingumo ministerija žadėjo tokių reguliarių pastovių susitikimų su jumis.
Ale jeszcze przed reformą Ministerstwo Sprawiedliwości obiecało regularne spotkania z państwem. Czy to oznacza, że spotkania się nie odbywają?
Tai reiškia, kad susitikimai nevyksta?
Jie vyko iki reformos įgyvendinimo, tačiau šiuo metu visiškai esam ignoruojami ir tų susitikimų visiškai nėra.
Miały one miejsce przed reformą, ale w tej chwili jesteśmy całkowicie ignorowani. Nie wiem, czy nasza droga sądowa przeciwko decyzjom podjętym przez Ministerstwo Sprawiedliwości miała z tym coś wspólnego.
Nežinau, gal tam įtakos turėjo ir mūsų Kreipimasis į teismą dėl Teisingumo ministerijos priimtų sprendimų.
Ar buvo jau nuosprendis teismo, ar dar ne?
Czy sąd wydał już orzeczenie?
Šiuo metu byla yra teisme, nes mūsų manymu buvo pažeistos konsultavimosi procedūros ir sprendimas buvo priimtas, kai jis negalėjo būt priimtas.
Sprawa jest obecnie w sądzie, ponieważ uważamy, że naruszono procedury konsultacji i podjęto decyzję, której nie należało podejmować. Ale na to pytanie odpowie sąd.
Bet tai atsakys teismas.
Nuo reformos praėjo jau 9 mėnesiai.
Od reformy minęło prawie 9 miesięcy.
Tas, kas buvo žadėta įgyvendinti, pakeliant atlyginimus, užtikrinant socialinės garantijas, tas nebuvo padaryta tokia apimtim, kokia buvo žadėta.
To, co obiecano w zakresie podwyżek wynagrodzeń, gwarancji socjalnych, nie zostało wdrożone w takim stopniu, w jakim obiecano. Ludzie tracą motywację i odchodzą ze służby lub przenoszą się do innych organizacji statutowych.
Tai žmonės praranda motyvaciją iš esmės ir palieka tarnybą arba pereina į kitas statutinės organizacijas.
Gerai, o kokios jūsų manymu yra pagrindinės nuodėmės šitos reformos?
Jak pan sądzi, jakie są główne grzechy tej reformy?
<laughs> Pagrindinės, vėlgi, reikia pažadus tesėti.
Niedotrzymane obietnice. Jeśli obiecujemy pensję, musimy dotrzymywać obietnic.
Jeigu žadam kelti atlyginimus, tiek, kiek žadam, reikia juos kelti.
Jeśli wprowadzamy jakiekolwiek reformy, muszą one opierać się na finansach.
Jeigu darom kažkokias reformas, tai jos turi būti pagrįstos finansais.
Nie możemy wprowadzać zmian bez potrzebnych do tego środków. Wszystkie zakłady karne zostały połączone w jeden podmiot prawny, co spowolniło proces podejmowania decyzji.
Negalima daryti pokyčių neturint tam lėšų. Buvo sujungtos visos įkalinimo įstaigos į vieną juridinį asmenį ir šiuo metu
To, o czym można było decydować na poziomie danego zakładu karnego, jest teraz podejmowane przez instytucję centralną, Litewską Służbę Więzienną.
sprendimų priėmimas tiesiog sulėtėjęs. Ta, ką gali nuo kalėjimo tarnybos atskirta probacijos tarnyba.
Znowuż dwie służby zostały rozdzielone. Służba probacyjna została oddzielona od służby więziennej, choć obie są ze sobą ściśle powiązane.
Nors šios abi institucijos yra glaudžiai tarpusavy susijusios ir jos negali funkcionuoti viena be kitos. Tai, eilė tokių sprendimų, kurie galbūt
Podjęto serię decyzji, które nie przyniosły rezultatów, na jakie liczyli twórcy i organizatorzy reformy.
nedavė tokio rezultato, kaip tikėjosi reformos organizatoriai.
Ilu pracowników brakuje obecnie służbie więziennej?
O kiek dabar trūksta darbuotojų kalėjimo tarnyboje?
Šiuo metu iš beveik 3,5 tūkstančio bendrai visų vietų trūksta apie 700 darbuotojų.
W tej chwili brakuje około 700 pracowników na prawie 3,5 tysiąca miejsc. Nie dotyczy to tylko najniższego szczebla.
Tai nėra tik tai žemiausios grandies pareigūnai, tai yra ir laisvai samdomi darbuotojai, ir viduriniosios grandies statutiniai pareigūnai, ir karjeros valstybės tarnautojai.
Są to osoby zatrudnione na podstawie zleceń, urzędnicy ustawowi średniego szczebla i urzędnicy służby cywilnej. To znacząca liczba dla naszej służby.
Tai yra ženklus skaičius mūsų tarnybai.
Jūs net pasakėt, kad darbuotojų trūkumas jau yra grėsmė mūsų saugumui.
Powiedział pan nawet, że brak personelu jest już zagrożeniem dla bezpieczeństwa państwa.
Taip, bet kuriuo atveju, jeigu tokiose įstaigose kaip kalėjimai, kaip pataisos įstaigose yra darbuotojų trūkumas, galim traktuoti kaip
Tak, jeśli istnieje poważny niedobór personelu w instytucjach takich jak zakłady karne bądź poprawcze, możemy uznać to za zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego Litwy.
grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui.
O dėl ko trūksta?
Co jest powodem tych braków?
Ar nenori žmonės eiti pas jūs dirbti, ar atranka yra tokia griežta, kad neįmanoma nieko priimti?
Czy ludzie się nie chcą w tych instytucjach zatrudniać? Czy są zbyt wysokie wymagania rekrutacyjne?
Šiaip daug išėjo žmonės dėl reformos, pasinaudojo galimybę gauti kompensacijas, išeitinės išmokas.
Ogólnie rzecz biorąc, sporo osób zrezygnowało ze służby w wyniku reformy. Skorzystali z możliwości otrzymania odszkodowania i odprawy i po prostu odeszli ze służby.
Tiesiog paliko tarnybą, nors tikrai galėjo dar dirbti.
Choć w rzeczy samej byli w stanie jeszcze pracować.
Nauji darbuotojai nelabai ateina iš esmės į mūsų sistemą, kadangi kaip apsaugos tarnyba, mūsų tarnyba tokia nėra dar populiari.
Nie możemy liczyć na nowych rekrutów, ponieważ większym zainteresowaniem cieszy się policja, Służba Ochrony Państwa. Nasza służba nie jest jeszcze tak popularna.
Yra tokia nuomonė, kad tai yra labai pavojingas darbas kalėjimo tarnyboje.
Istnieje przekonanie, że praca w służbie więziennej jest bardzo niebezpieczna.
Kaip pritraukti jaunimą jūsų tarnybą reiktų jūsų manymu?
Jak pana zdaniem przyciągnąć młodych ludzi do służby?
<laughs> Matot, jauni žmonės irgi planuoja gyvenimus, jie planuoja savo ateitį, jie galvoja apie tam tikras paskolas, apie kažkur būsto įsigijimą, apie kažkokias pastovias socialinės garantijas.
Młodzi ludzie również planują swoje życie, planują swoją przyszłość, myślą o kredytach, o kupnie domu, o stałych gwarancjach socjalnych, a nasze pensje są obecnie dość niskie.
Tačiau mūsų atlyginimai šiai dienai yra pakankamai maži.
Jakie są średnie wynagrodzenia?
Kokie tai yra atlyginimai vidutiniškai?
Galiu pasakyti tiek, kad naujai atėjęs dirbti jaunesnysis specialistas negauna 900 eurų į rankas.
Mogę powiedzieć, że młodszy specjalista na początku swojej kariery nie dostaje 900 euro na rękę.
Tai
Kiedy wynajęcie jednopokojowego mieszkania w Wilnie kosztuje 400 euro.
Kai vieno kambario buto nuoma Vilniuje kainuoja 400 eurų, taip?
matot, dėl buto nuomos tai mes turime galimybę gauti butpinigius.
Jeśli chodzi o czynsz, mamy możliwość otrzymania dodatku mieszkaniowego.
Tai yra,
Czyli oprócz wynagrodzenia zasadniczego przysługują państwu również różnego rodzaju dodatki.
Tai reiškia, jūs turite prie tos algos, jūs dar turit priedų visokių.
jei tai yra žmogus iš tikrųjų pateikia dokumentus, kad jis iš tiesų nuomojasi tą būstą, yra galimybė gauti butpinigius kaip ir kitose statutinėse organizacijose.
Jeśli dana osoba przedstawi dokumentację potwierdzającą, że faktycznie wynajmuje mieszkanie, istnieje możliwość otrzymania dodatku, podobnie jak w przypadku innych organizacji statutowych.
Kokio dydžio yra butpinigiai?
Jeigu nesumeluosiu dabar,
Ile wynosi taki dodatek?
Jeśli się nie mylę, maksymalna kwota to ponad 500 euro.
maksimali suma virš 500 eurų yra.
Taip, ir dar kažkokių tokių socialinių garantijų gauna žmonės ar ne, darbuotojų su kalėjimo?
A jakich innych gwarancji socjalnych mogą oczekiwać pracownicy służby więziennej?
Na, galimybė gauti kompensaciją už kurą, vykstant iš tarnybos ir į tarnybą.
Dodatek paliwowy na dojazd do i ze służby, możliwość przejścia na nieco wcześniejszą emeryturę.
Šiek tiek anksčiau gali išeiti į užtarnautą poilsį, bet realiai, kas dabar motyvuoja jaunimą ir darbuotojus, tai yra tiesioginis darbo užmokestis.
Ale w rzeczywistości tym, co motywuje teraz młodych ludzi i pracowników, jest wynagrodzenie zasadnicze.
Kaip keitėsi bausmių atlikimo vietose dirbančių pareigūnų krūviai per pastaruosius 10 metų?
Proszę powiedzieć, jak zmieniło się obciążenie pracą funkcjonariuszy więziennych w ciągu ostatnich 10 lat?
Matot, aš pats šioje sistemoje dirbu jau 26 metai, tai turiu tikrai patirties ir galimybę palyginti, kaip buvo anksčiau ir kaip yra dabar.
Sam pracuję w tym systemie od 26 lat, więc naprawdę mam doświadczenie i możliwość porównania tego, jak było w przeszłości i jak jest teraz.
Aišku, sąlygos gerėja darbuotojams, tiek ir nuteistiesiems, bet ne tiek, kiek galima būtų jas pagerinti.
Oczywiście warunki poprawiają się, zarówno dla personelu, jak i dla więźniów, ale nie w takim stopniu, w jakim mogłyby zostać poprawione.
Krūviai tai įtakoti yra tikrai darbuotojų trūkumo, biurokratinės naštos augimu, teisės aktų netobulumu galbūt,
Niedobór personelu, wzrost obciążeń biurokratycznych, niedoskonałość prawodawstwa. Wszystko to ma wpływ na obecną sytuację.
bet jie didėja šiai dienai. Galiu pasakyt pavyzdį, tarkim, jeigu iki naujų metų
Stajemy przed coraz większymi wyzwaniami. Mogę podać przykład. Podczas gdy przed Nowym Rokiem w jednym z więzień było 20-33 funkcjonariuszy nadzorujących skazanych w ciągu dnia, mamy dziś 7-9.
nuteistųjų priežiūrą užtikrindavo, tarkim, vienoje iš įkalinimo įstaigų nuteistųjų priežiūrą paros metu užtikrindavo 20-23 pareigūnai, tai šiai dienai mes turim 7-9.
Można sobie wyobrazić obciążenie tych, którzy teraz pracują w instytucjach.
Tai jūs įsivaizduojat, ko gero, kokie tai krūviai ir Kokia našta atitenka tiem, kas dirba dabar įstaigose.
Jakich przepisów brakuje najbardziej?
O kokių teisės aktų trūksta labiausiai?
Wykonawczych.
Poįstatyminių teisės aktų, aišku, nes nors nuo reformos praėjo jau ir 8 mėnesiai, ar ne,
Nadal nie mamy podstawowych przepisów regulujących konwój więźniów, regulujących ich ochronę i nadzór.
Beveik
To tylko
9 mėnuo,
9, jo.
niedociągnięcie reformy, jak sądzę.
tai mes iki šiol neturim pagrindinių teisės aktų.
Nie została ona przygotowana ani przeprowadzona w sposób, w jaki powinna.
Reformos trūkumas, aš manau, nes tam nebuvo pasiruošta taip, kaip turėjo būt padaryta.
O kaip keitėsi socialinis dialogas?
Jak ewoluował dialog społeczny?
Matot, kalbant apie socialinį dialogą, aš išskirčiau jį į dvi dalis.
Jeśli chodzi o dialog społeczny, rozróżniłbym dwie jego odsłony.
Tai yra socialinis dialogas su Lietuvos kalėjimų tarnyba ir probacijos tarnyba ir socialinis dialogas su Teisingumo ministerija.
Dialog społeczny z Litewską Służbą Więzienną i Służbą Probacyjną oraz dialog społeczny z Ministerstwem Sprawiedliwości.
Tai jeigu bendraujant su kalėjimų tarnyba ir probacijos tarnyba mes esam dar girdimi, dalyvaujam komisijose, dalyvaujam darbuotojų valdymo komitete, dalyvaujam priimant tam tikrus sprendimus, tai bendraujant su ministerija, galiu sakyt, praktiškai nėra visiškai jokio šiuo metu dialogo.
Jeśli w przypadku służby więziennej i służby probacyjnej jesteśmy wysłuchiwani, bierzemy udział w komisjach, uczestniczymy w komitecie zarządzającym personelem, bierzemy udział w podejmowaniu ważnych decyzji, to w przypadku ministerstwa mogę powiedzieć, że w praktyce obecnie nie ma żadnego dialogu. To smutne, ponieważ ludzie czują i my czujemy, że Ministerstwo Sprawiedliwości wycofało się z tego, co zostało zrobione.
Tai iš tikrųjų liūdina, nes žmonės jaučiasi ir mes tuo pačiu, kad Teisingumo ministerija nusišalino nuo to, kas padaryta.
Można odnieść wrażenie, że ministerstwo wykonało swoją pracę, a dalej radźcie sobie sami.
Toks susidaro įspūdis, kad mes padarėm savo darbą, o jūs toliau žiūrėkitės patys.
W tym sensie, że nie zdołano w sposób prawidłowy przeprowadzić reformy
Ta prasme, jiems reforma nepavyko, dabar jie nusišalino?
Aš nemanau, kad jie mano, kad jiems
i teraz się wycofuje?
Nie sądzę, by uważało, że poniosło porażkę, ale kiedy rozmawiamy z pracownikami, są sfrustrowani.
nepavyko. Bet pakalbinus darbuotojus, tai iš tikrųjų matom didelį nusivylimą.
Ar manot, kad Teisingumo ministrė turėtų atsistatydinti?
Czy uważa pan, że minister sprawiedliwości powinna podać się do dymisji?
Ne, tiesiog gal reikėtų ieškoti tų sprendimų, kurie bent jau sulaikytų tuos darbuotojus, kad jie neišeitų iš darbo.
Nie, chodzi tylko o to, że być może powinniśmy szukać rozwiązań, które przynajmniej powstrzymają tych pracowników przed odejściem.
Reikia sėsti.
O kaip atrodo resocializacija tų nuteistųjų?
Jak wygląda resocjalizacja skazanych? Jak Litwa wypada pod tym względem na tle innych krajów Unii Europejskiej?
Kaip tai Lietuva atrodo kitų Europos Sąjungos šalių fone?
Matot, man teko lankytis nemažai ir Estijos įkalinimo įstaigose, Latvijoje, toje pačioje Lenkijoje.
Odwiedziłem wiele zakładów karnych w Estonii, na Łotwie, a także w Polsce i muszę stwierdzić, że w tym obszarze jesteśmy dość zaawansowani.
Tai mes pakankamai pažengę esam toje srityje, iš tikrųjų turim specialistų, turim priemonių, turim programų, tačiau vėlgi tam, kad tas priemonės visas įgyvendint, reikia ir kad ta biurokratinė našta, kuri dabar užgriuvo darbuotojus po įvykdytos reformos, būtų kuo mažesnė, kad žmonės galėtų daugiau laiko skirti tiesioginiam darbui su nuteistaisiais.
Mamy specjalistów, mamy środki, mamy programy, ale potrzebujemy pracowników. Musimy zminimalizować obciążenia biurokratyczne, które spadły na pracowników w wyniku reformy. Dzięki temu pracownicy będą mogli poświęcić więcej czasu na bezpośrednią pracę z więźniami.
Ale liczba skazanych w więzieniach spada.
Bet žmonių kalėjime skaičius mažėja?
Taip, šiai dienai mes neturim 5000 įkalinimo įstaigose.
Tak, dziś mamy niecałe 5000 osadzonych.
Jak pan sądzi, co przyczynia się do spadku przestępczości?
Jūsų manymu, kas turi tam įtakos, kad tų nusikaltėlių mažėja?
Taikomos alternatyvios bausmės, tai yra žmonės perkeliami į probacijos tarnybą žinion, jie daugiau atlieka bausmes būdami laisvėje.
Stosowane są wyroki alternatywne, to jest ludzie są przekazywani do kuratora sądowego. Coraz więcej wyroków odbywa się na wolności, to jednak nie zmniejsza naszego obciążenia pracą.
Vėl mūsų krūvis nuo to nemažėja.
O ar dažnai būna, kad žmonės po išėjimo iš kalėjimo vėl patenka į kalėjimą?
Czy często zdarza się, że po wyjściu z więzienia były skazany do niego wraca?
Taip būna tokių atvejų, pakankamai dažnai tas žmogus, kuris visą gyvenimą praleidęs įkalinimo įstaigose, kurio visi interesai yra ten, kurio draugai pažįstami yra ten, jis sunkiai pritampa normalioj visuomenėj.
Tak, są takie przypadki, dość często. Osoba, która spędziła całe swoje życie w więzieniu, której zainteresowania są tam, której przyjaciele i znajomi są tam, ma trudności z dostosowaniem się do normalnego społeczeństwa.
A czy zwiększa się liczba tych pozytywnych przypadków osób wychodzących z więzienia i odnajdujących swoje miejsce w wolnym społeczeństwie?
O ar dažnėja tokių atvejų ir pozityvių, kai išeina žmogus iš kalėjimo ir suranda savo vietą laisvoje visuomenėje?
Taip yra tokių atvejų, tikrai žinom ir kviečiam tuos žmonės ateiti ir savo pavyzdžiu parodyti šiuo metu bausmę atliekantiems nuteistiesiems, kaip jiems sekasi, papasakoti, kaip jiems galima būtų ištrūkti iš to užburto rato.
Tak, takie przypadki dobrze znamy i zapraszamy te osoby, aby przyszły i na swoim przykładzie osobom, które obecnie odsiadują swoje wyroki, pokazały, jak można zmienić swoje życie. Powiedzieć im, jak można wyrwać się z tego błędnego koła. Takie przypadki mamy.
Tikrai turim gerų pavyzdžių.
Przychodzą i opowiadają, czy jednak nie chcą wracać do swojej przeszłości.
Jie ateina ir pasakoja, ar nenori iš vis girdėt nieko jau apie praeitį?
Ateina ir pasakoja iš tikrųjų ir dirba ir programose, ir grupėse, ir savanoriauja įstaigose.
Przychodzą i opowiadają. Pracują w programach i grupach, są wolontariuszami w instytucjach.
Taip, tai yra mūsų įstaigose.
Tak, ma to miejsce również w naszych instytucjach.
Sakyk, prašom, kaip keitėsi?
Wiem, że pańska instytucja realizuje wiele programów z
Aš žinau, kad jūs turite daug programų su norvegais.
Taip, mes
Norwegami.
Tak, bierzemy
dalyvaujam.
Kokios čia yra programos?
udział w kilku programach.
Ką jūs jiem
Tai yra bendras
Jakiego rodzaju są to programy?
duoda?
Jakie niosą korzyści?
projektas, kuris yra finansuojamas Norvegijos karalystės,
Jest to wspólny projekt finansowany przez Królestwo Norwegii, zarówno pod względem wdrażania dynamicznego modelu bezpieczeństwa, który jest wykorzystywany przez norweskich urzędników, jak i pod względem poprawy warunków życia więźniów.
tiek diegiant dinaminio saugumo modelį, kuriuo vadovaujantis dirba Norvegijos pareigūnai, tiek gerinant nuteistųjų gyvenimo sąlygas.
Tak, pracowałem w jednej z pilotażowych instytucji w więzieniu w Wilnie, które brało udział w tym projekcie.
Taip, aš dirbau vienoje iš tų pilotinių įstaigų Vilniaus kalėjime, kuri dalyvauja tame projekte.
Ar gerėja sąlygos kalėjimuose nuteistiesiems?
Czy warunki w więzieniach poprawiają się?
Palyginus su tuo, kas buvo man pradedant tarnybą, tai yra be abejo, kad jos yra ženkliai pagerėjusios, bet nors mes turim šiai dienai ir pakankamai nedidelį kiekį, ar ne, palyginus nuteistųjų, nes anksčiau jų buvo ir 14 tūkstančių, ir 10, ir 9, šiai dienai mes jau turim nepilnus 5 tūkstančius.
Oczywiście w porównaniu do tego, co było, gdy dołączyłem do służby, są znacznie lepsze. Aczkolwiek, chociaż mamy dziś stosunkowo niewielką liczbę skazanych, bo kiedyś mieliśmy 14, 10 i 9 tysięcy, dziś niecałe 5 tysięcy. Ich warunki nie poprawiają się tak bardzo, jak powinny. Chociaż liczba więźniów maleje, instytucje są zamykane.
Tačiau jų sąlygos negerėja tiek, kiek turėtų.
Zakład poprawczy w Kibarach został zamknięty. Korpus więzienny w Prawieniszkach również został zamknięty.
Vis dėlto, nors jų skaičius ir mažėja, bet yra uždaromos įstaigos.
Zamiast rozproszenia skazanych do mniejszych zakładów i umożliwienia im życia, powiedzmy nie w 10 lub 15, ale nawet w 5, tak się nie dzieje.
Sudarytume jiems sąlygas gyventi, tarkim, ne po 10, 15, o netgi po 5, tai nėra daroma. Tai iš esmės jiems sąlygos galėtų gerėti geriau, o kada gerėja sąlygos jiems, tai ir darbuotojams gerės.
W rzeczywistości warunki mogłyby być dla nich lepsze. Lepsze warunki dla więźniów to też lepsze warunki pracy dla personelu.
Bet ar nėra taip, kad Europos Sąjunga mum visą laiką rodo pirštu ir moja pirštais, kad prašau, kad reikia pagerinti sąlygas?
Czy nie jest tak, że Unia Europejska poucza nas, wytyka nas palcem, że musimy poprawić nasze warunki w
Mes tai
Be abejo.
więzieniach i nie bierzemy tego pod uwagę?
neatsižvelgiam?
Be abejo, kad reikia gerinti ir jos gerėja.
Oczywiście, że musi być lepiej i jeszcze coraz lepiej.
Negali sakyt, kad visiškai nieko nedaroma, bet jos turėtų būt žymiai geresnės.
Nie można powiedzieć, że nic się nie robi, ale poprawa powinna być bardziej widoczna.
Powiedział pan, że jest pan w służbie już od
Jūs sakėt, kad dirbat šitoje tarnyboje jau 26 metus, taip?
Taip.
26 lat. Co pana w niej trzyma?
Kas jūs sulaiko? Kodėl jūs nepaliekat šitos tarnybos?
Dlaczego pan dotychczas z niej nie odszedł?
Labai dažnai kyla Mintis, ačiū už klausimą, bet kadangi matau daug, daug žmonių, kurie neseniai atėję, kurie dirba ten 2, 3, 5, 10 metų ir matau, kaip jie myli tą savo darbą ir kai gali kažką padaryti dar dėl tų žmonių, vis nusprendžiau dar likti.
Taka myśl pojawia się bardzo często. Dziękuję za to pytanie, ale kiedy widzę tych wszystkich ludzi, którzy dopiero dołączyli, którzy pracują od 2, 3, 5, 10 lat i widzę, jak bardzo kochają swoją pracę i kiedy mogę jeszcze coś dla tych ludzi zrobić, wciąż decyduję się zostać. Nadal widzę w tym sens. Widzę sens w naszej pracy. Nawet jeśli 1 na 10, 20 więźniów nie wraca do więzienia, oznacza to, że nasz cel i nasza praca nie są bez znaczenia.
Na, jeigu ir vienas iš 10, iš 20 nuteistųjų negrįš į įkalinimo įstaigas, tai reiškia, mūsų tikslas ir darbas nėra beprasmis.
Tylko 1 na 10 lub 20, czyli więcej do więzień jednak wraca.
Tik vienas iš 10 ar 20, sako, tai jie taip dažniau grįžta negu negrįžta.
Matot, įvairiai dabar yra, nes iš tiesų nemažai išvažiuoja, nemažai yra dabar probacijos tarnybos žinioje.
Różnie z tym bywa. W rzeczywistości wielu z nich odchodzi, wielu z nich jest w rękach kuratora sądowego. Wracają ci, którzy nie potrafią się odnaleźć na wolności.
Grįžta tie, kas negali įsitvirtint laisvėje.
O dirbant tokioje struktūroje, kaip jūs, tokioje tarnyboje, ar lengva išlaikyti tokį pozityvų požiūrį į gyvenimą?
Czy pracując w takiej strukturze, w takiej służbie, łatwo jest zachować pozytywne nastawienie do życia? Czy nie jest tak, że to życie zaczyna się postrzegać w ciemnych barwach przez pryzmat więźniów?
Ta prasme, ar jūs nematot per prizmę viską tik juodai ir nusikaltėlio akimis?
Ne, iš tiesų labai padeda ir jumoro jausmas darbe ir bendraujant su tais pačiais nuteistaisiais, nes na, vien tik tai muštru, griežtumu tu nieko nepasieksi.
Nie, pomaga w tym między innymi poczucie humoru w pracy i w kontaktach z tymi samymi więźniami. Nie można niczego osiągnąć, będąc tylko twardym, surowym. Siły dają mi hobby, rodzina, odpoczynek, aktywnie spędzony czas wolny.
Tai tikrai pomėgiai, tikrai šeima, poilsis, aktyvus laisvalaikis.
To jest to, co cię napędza, to jest to, co daje ci energię.
Tai užveda, užkuria ir suteikia energijos.
Jak w praktyce wygląda Pana kontakt z więźniami?
O kaip atrodo praktikoje jūsų kontaktavimas su nuteistaisiais?
Geras klausimas. Iš esmės visi ko gero galvoja, kad jie yra atskirai uždaryti, izoliuoti kamerose ir mes jiem ten paduodam tik per tam tikrą langelį maistą.
Dobre pytanie. Większość myśli, że więźniowie są zamknięci osobno, odizolowani w celach, a my podajemy im przez okienko jedzenie, jak w filmach. Ale zasadniczo istnieją
Kaip filmuose yra?
Jo, kaip filmuose.
dwa rodzaje instytucji.
Bet iš esmės yra dvejopo pobūdžio įstaigos.
Są to cele, o których właśnie rozmawialiśmy, ale mamy też więzienia, w których więźniowie mieszkają w pokojach podobnych do pokoi w akademiku, a na każdym piętrze znajduje się powiedzmy 15 pokoi wieloosobowych, w których przebywa 10, 7, 15 więźniów.
Yra įstaigos, kuriuose yra kamerinis tipas, tai būtent tai, apie ką mes dabar kalbėjome. Bet dar mes tuose nuteistieji gyvena bendrabučio tipo patalpose. Tai yra, reiškia, yra korpusai, aukštai, aukšte, tarkim.
Funkcjonariusze chodzą między nimi, monitorują ich zachowanie, miejsce pobytu, realizują programy, komunikują się z nimi swobodnie, tak jak robimy to teraz.
Ir pareigūnai vaikšto tarp jų, kontroliuoja jų elgesį, jų buvimo vietose, vykdo programas, bendrauja su jais laisvai, kaip mes dabar vat, su jumis.
Proszę opowiedzieć o jednej z najbardziej pamiętnych rzeczy czy zdarzeń związanych z Pana pracą w tej służbie.
Papasakokit, prašau, apie vieną iš įsimintiniausių jums dalykų jūsų darbe šitoje tarnyboje.
Mane nenustoja stebinti iš esmės mūsų žmonės ir darbuotojai, mūsų pareigūnai, mūsų laisvai samdomi darbuotojai, karjeros valstybės tarnautojai.
To, co nigdy nie przestaje mnie zadziwiać, to nasi ludzie, nasi pracownicy, nasi urzędnicy statutowi, nasi urzędnicy cywilni.
Nežiūrint į tai, kad iš tiesų sudėtinga situacija, tas darbo krūvis nežmoniškas, neigiamas tas visuomenės požiūris, kuris aš labai tikiuosi, kad kažkada pasikeis, bet jie eina į darbą, jie dirba, jie netgi
Pomimo faktu, że sytuacja jest naprawdę trudna, obciążenie pracą jest nieludzkie, dominuje negatywny odbiór społeczny, który mam wielką nadzieję w niedalekiej przyszłości się zmieni, idą do pracy, pracują.
Poświęcają nieraz swój wolny czas, nawet swoje osobiste fundusze, które przecież mogliby przeznaczyć na dobro swojej rodziny.
Aukoja savo laisvą laiką, jie aukoja netgi savo asmeninės lėšas, kurias galbūt galėtų skirti savo šeimos gerovei, tam, kad suorganizuoti nuteistiesiems kažkokius renginius,
Robią to, aby zorganizować jakieś wydarzenia, jakieś programy zatrudnienia dla więźniów.
kažkokius užimtumo programas.
Naprawdę jestem zdumiony entuzjazmem pracowników.
Nu, tikrai mane stebina tas darbuotojų entuziazmas.
To sprawia, że jestem bardzo szczęśliwy, że pracuję w tym systemie.
Iš tiesų, ir aš labai džiaugiuosi, kad dirbu šioje sistemoje.
Czy zdarzyły się przypadki, kiedy osoba wyszła z więzienia, odnalazła pana jakiś czas później i przyszła porozmawiać lub podziękować?
O buvo tokie atvejai, kai išėjo žmogus iš kalėjimo, paskui po kažkiek laiko atrado jus, atėjo pakalbėt arba padėkot? Buvo tokių atvejų?
Žmonės kartais galvoja, kad tikrai tas santykis ten yra toks, na, žiaurus elgesys.
Ludzie czasami myślą, że takie relacje są surowe, okrutne. Tak, one się też zdarzają, jak w każdym systemie, ale radzimy sobie z nimi wystarczająco dobrze.
Taip būna visko, kaip ir kiekvienoje sistemoje. Bet
Z pewnością byli więźniowie na wolności nie stronią od zapytania, jak się komu powodzi, jak się sprawy mają.
pakankamai su jais ir tikrai susitikę laisvėj nevengia vieni kitiems ir paspaust rankos, ir paklaust, kaip sekasi.
Jak wspomniałem, takie osoby przychodzą i opowiadają nam o swoich własnych przykładach, o tym, jak udało się im odnaleźć miejsce na wolności.
Tai kaip ir minėjau, tie Mykolo Sopočkos
To jest świetne.
hospise, ne, pas sesę Mikaelą, jie iš tiesų per tą pakankamai sunkų ir sudėtingą darbą, ne, per tą tokį
Miło było zobaczyć, jak skazani pracowali jako wolontariusze w wileńskim hospicjum błogosławionego księdza Michała Sopoćki, prowadzonym przez siostrę Michaelę Rak. Naprawdę zabrali ze sobą wiele pozytywnych doświadczeń z tej dość ciężkiej i trudnej pracy.
tos mirties galbūt matymą, ar ne, jie gavo daug teigiamų dalykų iš esmės.
Niestety z powodu COVID-a musieliśmy przerwać tę współpracę.
Bet po to covido akivaizdoje, nu, turėjom nutraukt tą bendradarbiavimą.
Nie wznowiono jej po pandemii?
Ir po covido jau negrįžot į bendradarbiavimą?
Ne, kol kas dar ne, nes, na, yra.
Nie, jeszcze nie.
O svarstot grįžti, nes tai iš tikrųjų labai svarbu turbūt ir vienai pusei, ir kitai.
Czy rozważa pan taką możliwość? Zakładam, że dla obu stron taka współpraca jest ważna.
Taip, bet čia jau ne profesinių sąjungų prerogatyva, labiau čia jau kalėjimų tarnybos ir mūsų kaip ten dirbančių pareigūnų, ar ne,
Tak, ale to nie jest kwestia prerogatyw związków zawodowych, tylko kwestia entuzjazmu, czasu i chęci pomocy ze strony służby więziennej i nas, jako funkcjonariuszy tam pracujących.
entuziazmo ir laiko ir noro padėti dalykas.
O kokių žmogiškų savybių reikia turėti, norintiems dirbti jūsų tarnyboje?
Jakie cechy są szczególnie ważne w pracy w służbie więziennej?
Visų pirma, tai empatija,
Przede wszystkim empatia. Mogę powiedzieć na własnym przykładzie.
neturėjimas išankstinių nuostatų.
Nigdy nie czytam wyroków.
Na, aš galiu savo pavyzdžiu pasakyti, kad niekada neskaitau nuteistųjų nuosprendžių, nes tai, kas ten būna parašyta, na, manau, kad nuteiktų kitaip mane.
Myślę, że to, co jest tam napisane, sprawiłoby, że inaczej bym postrzegał osoby odbywające wyrok. Zawsze oceniam i staram się wpoić moim pracownikom, że powinni oceniać daną osobę na podstawie tego, jak się tutaj zachowuje.
Nes už tai, ką jis padarė, jis yra nuteistas, jis gavo bausmės, jis ją atliks.
Za to, co zrobiła, już ponosi karę. Natomiast jest ważne to, jak się tutaj zachowuje w stosunku do personelu, do innych więźniów.
O tai, kaip jis elgiasi čia su darbuotojais, taip, kaip jis elgiasi čia su kitais nuteistaisiais. Tai yra mūsų pagrindinis, turi būt kreipiamas dėmesys.
A czy są uczelnie, które szykują pracowników służby więziennej?
O yra aukštosios mokyklos, kurios paruošia jum darbuotojų, ar dėl to čia irgi yra problemų?
Czy to kolejny problem?
Šiuo metu tokios specializuotos aukštosios mokyklos, kuri rengtų pataisos pareigūnus, nėra.
Obecnie nie ma wyspecjalizowanej instytucji szkolnictwa wyższego, która kształciłaby funkcjonariuszy służb
Mes turim
Tai iš kur ateina pas jūs žmonės?
więziennych.
Wobec tego absolwenci jakich szkół, uczelni do
Iš kokių mokyklų?
iš Mokyklų
państwa przychodzą?
Szkół zawodowych.
baigę, mes turim savo kompetencijų ugdymo valdybą, kuri šiuo metu, šiais metais startuoja su pameistrystės, ane, būdu organizuojamas mokymas, tai yra, kad 30% visos programos bus dėstoma kompetencijų ugdymo valdyboje, 70% laiko jauni kursantai praleis įkalinimo įstaigose, dirbdami savo tiesioginį darbą, kuriam jie ir bus mokami ir jie už tai gaus atlyginimą.
Mamy własną Radę do spraw kształcenia kompetencji, która obecnie, w tym roku, rozpoczyna kształcenie praktykantów, co oznacza, że 30% całego programu będzie prowadzone przez Radę do spraw kształcenia kompetencji, a 70% czasu młodzi praktykanci spędzą w więzieniach, wykonując bezpośrednią pracę, za którą otrzymają wynagrodzenie.
Program ten zostaje uruchomiony dopiero w tym roku?
Ir tai būtent šiais metais tik tai startuoja. Ar nereikėjo žymiai anksčiau pradėti tokią programą?
Czy nie powinien był rozpocząć się znacznie wcześniej?
Reikėjo daug žymiai anksčiau dalykų daryti, bet jie vėluoja iš tiesų.
Powinien. Wiele rzeczy powinno było zostać zrealizowanych dużo wcześniej.
Ir mūsų ta bausmių vykdymo sistema tokia buvo užmiršta daug metų.
Nasz system karny był zaniedbywany przez wiele lat.
Policija juda su savo įvaizdžio kūrimu, su aprūpinimu, valstybės apsaugos tarnyba, ane, sienos apsaugos tarnyba irgi juda į priekį, mes dar, dar, dar vėluojam.
Policja idzie do przodu ze swoim wizerunkiem, ze swoim sprzętem. Służba Ochrony Państwa, Straż Graniczna też idą z duchem czasu, a my wciąż jesteśmy spóźnieni.
A ta pameistrystės programa tai yra viena iš reformos, visos reformos dalių, ar ne?
Program praktyk zawodowych jest częścią ogólnej reformy, prawda?
Taip, tai yra viena iš tų gerųjų praktikų.
Tak, to jest jedna z tych dobrych reform.
Ko jūs tikitės iš tos programos?
Jakie są oczekiwania wobec programu?
Mes tikimės, kad ateis vis dėlto žmonės, kad
Mamy nadzieję, że ludzie się zgłoszą, że się odnajdą i że w końcu będziemy mogli wykonywać nasze funkcje w normalny, odpowiedzialny sposób, nie czekając na kolejną zmianę rządu i kolejną reformę.
atras save ir kad mes galų gale galėsim normaliai, atsakingai atlikti savo funkcijas, nelaukdami jau kito valdžios pasikeitimo ir kitos reformos, nes iki šiol tai būdavo taip, kad mes nespėdavom pasidžiaugti, kabutėse, reformos, nes vienais metais griežtėja sąlygos nuteistiesiems, kitais metais jos vėl liberalėja.
Do tej pory było tak, że nie mogliśmy się cieszyć owocami reformy, w cudzysłowie. Każdy nowy rząd przychodził i robił po swojemu, po nowemu. My się dopiero dostosowujemy, dopiero zaczynamy działać, a potem znowu zmiana. To rozprasza i demotywuje ludzi, bo jednego roku warunki dla skazanych zaostrzają się, a następnego znów stają się bardziej liberalne. Jest to trudne dla samych osób przebywających w naszych instytucjach, a zwłaszcza dla personelu.
Tai yra ir tiem patiem mūsų įstaigose laikomam asmenim yra sudėtinga ir ypatingai darbuotojams.
Jednym słowem, brakuje nam ciągłości.
Žodžiu, tęstinumo mums trūksta.
Tai be abejo, kad tie dalykai, kurie buvo pradėti, kad jie tęstųsi, nepriklausomai nuo to, kas ateis į valdžią.
Tak, oczywiście. Rzeczy, które zostały rozpoczęte, muszą być kontynuowane niezależnie od tego, kto dojdzie do władzy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ačiū labai už pokalbį.
Dziękuję.
I Państwu dziękuję bardzo. Zapraszam na następny program za tydzień. Do zobaczenia.